Hej, cześć wam wszystkim, to was w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothica dwa Noc Kruka. Schodzimy do e, podziemi klasztoru, piwnicy, biblioteki, jak zwał, tak zwał. E, szkielet na dobrą, e, na dobre przywitanie. E, jak widzicie, albo zdążyliście zauważyć, albo wam to umknęło. Przygotowałem już zwój przemiany w smoczego zębacza. Ponieważ nie miałem pomysłu... O, cześć, ziomoś. Ponieważ nie miałem pomysłu, co mam zrobić z demonami, które stoją w bibliotece, w bibliotece bez runy demona. No więc pomyślałem sobie, że kurczę, no skoro mam te z... zwoje, no to może je wykorzystam. <laughs> To tyle, jeśli chodzi o moją ciężką rozkminę. Teraz... Yy... Nie, nie błądzę, nie błądzę. E, po prostu szukam expa. E, przyda się każda część. O, kolejna. Słyszałem jeszcze jednego. O, jeszcze jednego. Zobaczymy, który wyleci. Jeden był za ścianą na pewno. O, jest. Ależ ty szczurze lądowy. Wiedziałem, że na którym się to zbaguje. W sumie właśnie mi przypomnieliście o pewnym fakcie, który pozwoli mi sobie pokonać was bez żadnego problemu, natomiast będę musiał sobie zostawić chociaż ze dwa. Jeśli to zadziała, to nie wiem, czy z tego nawet runy nie zrobię. Tu jest. Hmm, brakuje mi miejsca. O, to i to. Hop. To zadziała na pewno na ożywieńca, czyli na szkieleta zombiaka, szkieleta goblina i inne nekromanckie. What? Aha, zgubię się, tak? Łakata. Okej, jeden z głowy. To jest dużo many to zabrało. Nie, pięć. Aha, to pewnie miałem mniej. Nie, nie, musiałem mieć. Dobra, muszę to liczyć. Mam teraz sześć sztuk. Mam fa- fajną poświatę. Szkoda, że tak nie na całą postać. To się świecił fajnie. Miałeś tu coś? Jakiegoś przyjaciela? Nie. Bez Freundina. Szkoda. Szukamy dalej. O, dzień dobry.
Ten dźwięk mrożący krew w żyłach. Tam jest jeden. Tutaj jeszcze powinien być szkielet mag. O, jest, widzę. O. <laughs> Spoko, ułatwiłeś mi zadanie. Ci powiem. Nie wiem, czy właśnie w ten sposób... Nie, mam jeszcze. Okej. Teraz załatwmy się szkieletem, którego zamroził. O. No cóż, expa też zabrał niestety. Ech, biedny ja.
Niczego tu nie znajdę.
A, dobra, mam jeszcze jeden. Teraz sobie zrobimy my save'a. Jeśli zadziała, to lecę od razu na górę robić z tego runę. O ile oczywiście mam do tego materiału potrzebne. Here they are. Dobra, na początek. Tam już save poszedł. Zapasowy, teraz ten. O, o, ratunku. Dobra, wiecie co. <laughs> Kit z próbowaniem. Kiedy indziej. Kiedy indziej, szczerze wątpię. W końcu demon to istota żywa, tak. E, tak wnioskuję. Lodowa lanca, kula ognia, smoczy zębacz. Jedziemy, panowie! A, wać, chodźcie tu. Dun, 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 dun. Am. Chodź, zjem ci kostkę. No dawaj kostkę. Dawaj kostkę. No. Dawaj. Dawaj mięcho. O, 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 o. Boli, boli, tak mnie zabiło. Ho, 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 ho. <laughs> Co to było? No dobra. Demon. Eee, Fuck. Dobra, chociaż na szkielety zadziałało. O, poczekajcie chwilę, bo ktoś dzwoni. Okej. Już po. W międzyczasie kombinuję, co tu zrobić z tym koleżką. Niestety nie widzę jego chapców i wiem, że mu cholernie mało schodzi tego życia. Mimo wszystko próbuję go zabić runą gromu, którego mam od poszukiwacza. Nie jestem pewien, czy nie zabija mi też to magów i czy nie z, przypadkiem... No właśnie, tamten demon ma... O, full H P. Dobra, na początek zobaczę, ile mi to zejdzie. Jak coś, to wczytam i spróbuję jeszcze raz.
A na początek patrzę, czy to możliwe, bo nie za bardzo mam jak tego demona zabić. Na moje nieszczęście niestety. Kurde, cienko to działa. Ten gościu cały czas stoi, a już któryś z kolei grom. No deszcz ogniem mi nie stać. Na pewno byłyby efekty lepsze. No bynajmniej bym tyle się nie namęczył. Chociaż... Chyba i te runy są... Nie, też bym się tyle namęczył. Kręgi run są po to, żeby zwiększyć obrażenia, gdy dany przeciwnik ma yy, Magic Resisty, że tak lolowo powiem. Dobra, nudzi mi się już to. Ile on jeszcze przetrwa tego? Ja chcę cię już zabić, panie. No come on. Przecież nie możecie to tak leciutko hitać. Jest! W końcu. Padłeś. I nie powstaniesz, bo nie masz Powerade'a. Jest! No dobra, to jeden. Boję się, że naprawdę nie zabiło mi. Chociaż nie, bo miałbym wtedy expo za tamtych na dole. Już nie wspomnę, że burzę, burzę mam w piwnicy, no ale co tam? Kto by się tym przejmował? Książę demonów, eliksir, eliksir many. O, serce demona to się przyda. Demon, nawet dwa, chodź na tu. Jesteście friendly? Okay, friendly? Ja! Jak mnie przestraszył kamperino. Już tak podszedłem bliziutko, a on mnie tak przestraszył, no co za świntuch. A gdzie one są? Obydwa już są? A! Wy, wy podłe, niemiłe szczury! Znikajcie mi stąd. No i raz. Liczymy. Policzymy, ile wytrzymają. I dwa. Chyba bliżej podejdę. Nie, na pewno ich to hita. Hita też moją manę, jak i mana potiony. I trzy. On co tam leży? Już się odsunął. Ech. Dawaj, ciebie też wykończę. Piąty. A jeszcze żyje. Zero, tylko pojedynczą salą trafił? Jaki niefart. No, prawidłowo.
Dobra, już nic nam chyba raczej nie będzie przeszkadzać. Co najwyżej jakiś zapomniany przez świat szkielet. Tego pominąłem. Ale nie będę się tym przejmował. Daję bez i wcina ziółka. Idziemy na ziołach. Dobra, tyle wystarczy, żeby mnie nie zabić. Na strzała. Zapiszemy. Oddawaj swoje serca.
Nie ma czego plądrować.
Potiony. Tego już zabrałem, z tego już zabrałem.
Nie ma czego plądrować.
A, z tego nie zabrałem.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, będzie na pewno na runę. <laughs> Almanach. Co my mamy na tym almanachu? Mam nadzieję, że... Aha, to jest o... o naszej barierze w dolinie. Co my dalej mamy? Zakurzona księga. Mikstura. Książka. Mapa. Nothing to do. K. A tu regał na książkę. Co jest tu? Prawo wyspy. A, to... To o pływaniu. Albo lepiej określając o prawie wyspy, <laughs> jak to było nazwane. Eee, nie gadając o pierdołach, szukamy mapa do skarbu. O właśnie, miałem się dos udać jeszcze do tego, do doliny, już zupełnie mi wyleciało to z głowy. Dwór Irdorath. Miałem już tą książkę? Tak, to jest Axeldosa. Wiadomość, to raczej nie, nie ta. Magiczny list, to się też przyda. Podniszczony list, zakurzona księga. Mhm. Jasne, gdy przyda mu się każda pomoc. A, przydatnych podejrzewam, że wybraniec będzie dla nas, będzie jednym z nas. A. Dlatego spisano na niego instrukcję w almanachu. Nie mamy już służby, jesteśmy bezbronni, coś tam, coś tam. Kilka artefaktów. Kurde molek, jakie to artefakty? Jestem biedny i nic nie znalazłem. Nie, wait.
Hmm, a więc tam jest twoja kryjówka. Cholernie daleko. Chyba będę potrzebować statku.
Łzy i nosa. To będzie. No ale coś jeszcze potrzebuję.
Chociażby na ten śmiertelny pocisk, który teoretycznie powinienem zdobyć poprzez samodoskonalenie i stworzenie właśnie tego przez to. Może w tym almanachu coś jest? A tak w sumie przeczytałem. Mam nadzieję, że uchroni, żeby nie dopuścić, tak nie możecie osiągnąć, możemy tylko marzyć. Tak, na runicznym stole oblałem wodę święconą pusty kamień runiczny, kamień może zniknąć, to chyba tylko dla wybrańca. Na straży pozostawi... Na straży klasztoru pozostawi świętą aurę. Eee, przeorze będzie o nią... Kto? Psz... Fe... Feżar? Nie, nie wiem kto to. Dopóki się nie zjawił, łzy i nosa mogą odebrać. Trzymaj... Trzymaj się będę... Nie wiem. A, k. Dobra. Pamiętam już o aurze. O aurze się nie zapomina. Poza tym jakaś runa obrana świętą wodą. To nam na pewno na ten, ten śmiertelny pocisk. Kurde, cicho tu. Brak mi muzyki, no. Come on, gra. Wspomóż mnie trochę, wspieraj. Gdzie jest mój support? <laughs> Dobra, zmywamy się na górę. Opowiedzieć o tych wszystkich zdarzeniach, które znalazłem w bibliotece. <sighs> Dobra, ważne, że już stamtąd wyszedłem. Nie można korzystać ze stołu alchemicznego. Nie fajno. Dobra, to wszystko. Idziemy. Pyrokar na pewno będzie miał... Pyrokar... Nie no, tam, tam na pewno... O niego chodziło, Pyrokara chodziło, a nie o jakiegoś fe... przeoka. Ale ja nie umiem czytać, bynajmniej to było dziwnie napisane. Dobra. Wracamy się. O, o to chodziło. Udało mi się otworzyć księgę.
Udało mi się otworzyć księgę Xardasa.
Co takiego? Jak tego dokonałeś? Bo ja, prawdę mówiąc, straciłem już nadzieję.
Pewnie miałem szczęście, to wszystko.
Nie opowiadaj bzdur! Jakie tam szczęście! Nawet ja nie byłem w stanie złamać tej przeklętej pieczęci. Aż tu nagle pojawia się ktoś taki jak ty i daje mi dużo do myślenia.
Kto to zna hasło?
W każdym razie, jako że to ty otworzyłeś księgę, pozwolę ci ją stąd zabrać. Przynajmniej dopóki cała ta sprawa nie znajdzie rozwiązania.
No spoko.
Wyjaśnij mi, co to te łzy?
Opowiedz mi o łzach Innosa.
Łzy Innosa to tylko stara bajka dla dzieci. Opowiada o wa...
Nie interesują mnie bajki, interesują mnie fakty.
Znalazłem tę miksturę.
To niemożliwe! Nie wierzę.
Coś nie tak?
Jeśli to są w istocie łzy Innosa, to...
To?
Śmiem wątpić.
Nie przerywaj mi! Jeśli to są prawdziwe łzy Innosa, dostaliśmy do ręki niezwykle potężną broń przeciw nieprzyjacielowi.
Dla paladyna mogę poświęcić broń? A dla maga?
Więc czym są tak naprawdę te łzy Innosa?
Gdy Innos zrozumiał, że w obronie swojego dzieła przyjdzie mu stoczyć walkę z własnym bratem, bardzo się zasmucił. Zaczął łkać, a jego łzy spadły do naszego świata. Było ich wiele, gdyż miłosierny Bóg płakał przez całe trzynaście lat.
Przejdźmy do rzeczy.
Ludzie, którzy znaleźli jego łzy i skosztowali ich, zyskali nadnaturalną siłę i jasność umysłu. Ujrzeli dzieło Innosa w pełnej krasie i zaczęli mu służyć. Byli to więc pierwsi członkowie Bractwa Ognia. Łzy dały im siłę, odwagę i mądrość. Ale to było bardzo dawno temu. A odkąd po raz ostatni widziano łzy, minęło z górą dwieście pięćdziesiąt lat.
Mhm. Przepowiednia.
Przepowiednia wspomina o świętej aurze Innosa.
Aura Innosa to amulet, który mogą nosić tylko najpotężniejsi z magów.
I pewnie jest coś w jego posiadaniu, czyż nie?
Mogę go otrzymać?
A co zamierzasz z nim uczynić?
A wrzucić do studni.
Wykorzystać do walki ze smokiem.
Dobrze, dostaniesz ten amulet, ale obchodź się z nim ostrożnie.
Spoko, sprzedam na bazarze.
Możesz być o to spokojny.
Nie chciałbym go później odkupywać od jakiegoś handlarza.
<laughs> Czytasz mi w myślach.
Używaj go z rozsądkiem. Niech Innos zawsze macie w swojej pieczy.
Co to za amulet?
A, teraz może mi o nim opowiedz.
Ponoć został wykuty przez samego Innosa, który dał go ludzkości w prezencie. Jego właściciel jest nieczuły na wszelkie rany.
Taki model, right? Spocznij.
Wiem już, gdzie szukać dworu Irdorath. Świątynia leży na wyspie. Znalazłem mapę morską, która pokazuje jej położenie.
To wspaniale! Zatem, by wypełnić zadanie, potrzebujesz teraz statku i załogi.
W rzeczy samej.
Pamiętaj tylko, że do walki z władcą i...
Skąd wezmę odpowiednią...
Twoja załoga porozmawia. Przyda ci się. Musisz poszukać jakiegoś maga.
Spoko, Mirten będzie
Jorgen jest doświadczonym żeglarzem.
Mm, to sobie już załatwi.
Mógłby mi pomóc dostać się na wyspę.
<clears throat> Od razu.
Obawiam się, że to nie takie proste.
Oj no panie.
Jest teraz członkiem naszego bractwa. Jorgen musi najpierw odpracować.
Jak długo to może po...
Ten człowiek w ciągu jednego dnia pochłonął jadło, które zwykłemu nowicjuszowi starczyłoby na tydzień. Nie puszczę go, póki nie odpracuje w...
To co mam zrobić, jeśli nie chcesz go zwolnić? Czekać trzy miesiące?
Hmm, w rzeczy samej jest co... Doszły mnie słuchy. Mieszkańcy miasta widują w nocy dziwne światła. Jakbyśmy i bez tego nie mieli do... Potem...
Spoko. Myślałem, że będę musiał wpłacić kaucję, ale widzę, że nie ma problemu.
Chcę poznać ostatni krąg magii.
O. Dawaj.
Dużo czasu minęło, odkąd zawarłeś związek ze świętym płomieniem.
A raptem miesiąc w grze.
Wiele się od tamtej pory wydarzyło.
Eee, tam. No ale od maja, gdy zacząłem tą grę, no to to już dużo.
Jesteś wybrańcem Innosa. By wypełnić czekające cię zadanie, będziesz potrzebował całej swojej siły. Udzielę ci teraz błogosławieństwa. Nie, nie, jeśli chcesz.
No spoko.
O, a, jeszcze coś. Na początku cię nie poznałem. Ale to ja wręczyłem ci list, nim wrzucono cię za barierę.
Tak. Oszczędziłeś mi wtedy nadętej przemowy sędziego.
A teraz jesteś wybrańcem Innosa. Przyjmij moje błogosławieństwo, wybrańcze.
W sumie to dzięki tobie szczerze nim zostałem.
Innosie, odwieczny Panie światła i ognia, dodaj mu odwagi.
Ale cieszę się. Cieszę się.
Podziel się ze mną swoją wiedzą.
O, zmniejszenie potwora. Śmiertelna fala. Tworzenie, tchnienie śmierci. A chyba wie. A, w każdym razie to nie on. Może wy?
Mam dobre wieści.
No, cieszę się.
Znowu możesz.
A ty?
Czy chciał?
Nie brak.
Spoko. Dobra. To na początek zobaczymy sobie nasz przecudny, nowiutki amulecik. Chroni przed wszelkimi obrażeniami. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt pięć. Hop. Hopsia. Przecudna grafika. Raczej efekt. sto czterdzieści, no po piętnaście, super. Supcia. Super, super. Przyda się, przyda. Defu nigdy nie za wiele. A teraz udamy się po naszą szą, szą, szą.
Hej!
Runę tchnienia śmierci. Tfu, Armii Ciemności.
Zostań.
O. Okej. Okay. I teraz I believe I have everything to create this rune. Czyli wierzę, że mam wszystko, by stworzyć tę runę. Tajemnica biblioteki. Armia Ciemności. Wiedziałem, że czegoś zabraknie mi. Fuck. Fuck my life.
Nie wyruszę bez tego. <laughs> Możecie być pewni. <laughs> Przyzwanie demona. Dobra, chociaż tyle. Teraz chcę zapisać i zobaczymy, czy ta tajemnica biblioteki rzeczywiście jest tym, czym mówiłem. No to tajemnica biblioteki. Stworzyłeś runę. K. Co to za runa? Show me. Show me what is this. What is this? O, ho, ho. No tak, bo to jest za paladyna. <laughs> A to jest całkiem fajna runa. <laughs> To jest to. To jest, słuchajcie, to. Spójrzcie sobie na to. <laughs> Nie, nieważne. Po prostu myślałem, że to jednak e, będzie troszeczkę mniej kosztowne. To sześćdziesiąt monet to w sumie na dwa pociski mi zleci, tak sobie teraz pomyślałem. No ale tutaj znowu demon kosztuje mnie więcej niż w tej chwili tej many mam w sumie. Ale zaraz się to naprawi. Sprzedamy również e, minimalny wydatek many, potrzebuje obrażenia. Tak, to się przyda, bo to jest większe niż to. Na jakiś cel w sumie mogłem użyć to na e, demona. Wtedy nie musiałbym tyle zużywać. Natomiast jestem ciekaw, czego mi brakuje do stworzenia Armii Ciemności. Zaraz sobie poszukamy. Zakończymy sobie ten odcinek tak naprawdę. Przyzwanie, armia, leczenie... Wait, to jest piąty? Kiedy to jest piąty? Tam jest czwarty, no to... To jest szósty? Nie, wait. Zgubiłem się. No, te książki są jakoś dziwnie poustawiane, ale whatever. Dobra, to już musi być szósty. Armia Ciemności, kość szkieletu, czarna perła, serce kamiennego golema. Nie wiem, czy mam serce. Zaraz szukamy. Smocze jajo, serce lodowego. Skała krystaliczna. Serce ty moje, serce ognistego. To powinno mieć i kamiennego. Ale nie mam, fuck me. Kamienny golem, gdzie ja? Kamiennego golema w Khorinis. Już wiem. Wiem, gdzie go można spotkać. Bardzo stara mapa. Dokładnie w tym miejscu, gdzie jest oznaczony krzyżyk. Tam też się udam. Eee, na naszym poziomie raczej to nie będzie już problem.
E, co poza tym? Co poza tym, właśnie, co poza tym? Poza tym sejwik, poza tym ranek, a poza tym łzy Innosa, dawać mi je tutaj. Dawać mi to wzmocnienie. Siła, zręczność całkowicie. E, ej! Szczur. Tylko tyle? Siła, zręczność. No, to, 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 to mi tam potrzebne jak... O! <laughs> Super speed, super. Dobra, chociaż spać nie muszę iść. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku.
Podobno spędziłeś sporo czasu w klasztornych.
Mm, later, bro, later. A szkoda mi bufa. Widzimy się w następnym odcinku. E, już was do niego zapraszam. <laughs> I cześć, na razie.